Yo, yo, dzień dobry, zaczynamy nową serię. Nową serię głębokiego czytania, omawiania książek i na tapecie Principles Raya Dalio. To jest mega wartościowa książka i nie da się o niej opowiedzieć w kilkunastu, kilkudziesięciu minutach. Nie chcę opowiadać o niej w skrócie. To jest książka, którą studiuję, to jest książka, którą chcę przemyśleć, zrozumieć i zasady i wartości w niej zawarte chciałbym uczynić częścią mojego życia. I pomyślałem, że to jest też super temat na, na YouTube'a po prostu, aby podzielić się z Wami tym, co sam w tej książce odkrywam. Pierwsza myśl, lekcja, którą się chciałem z Wami podzielić, to taka idea konsekwencji pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia. Generalnie idea jest taka. Ludzie, którzy w swoich wyborach przedkładają konsekwencje pierwszego stopnia nad konsekwencje wyższego stopnia, drugiego, trzeciego stopnia, mają zdecydowanie mniejszą szansę na to, aby osiągnąć swoje cele, aby wieść dobre, spełnione, wartościowe życie. O co chodzi? Mamy piękny sierpniowy dzień, upalny dzień, jest naprawdę gorąco, chociaż już dzień chyli się ku zachodowi. Mam słabość do słodyczy i konsekwencją pierwszego stopnia po sięgnięcie po jakiegoś wspaniałego magnuma w jakimś nowym, ciekawym smaku albo kubełek innych lodów, to jest po prostu przyjemność. Natychmiastowa przyjemność, upo-, upo-, uderzenie dopaminy, wspaniały smak, mocny smak. Konsekwencja drugiego stopnia, no to pewnie będzie już to poczucie już po, gdy czujesz się słabo, w sensie myślisz, kurde, no upadłem, wybrałem te lody, wiem, że to mi nie służy, a mimo tak i, i, i tak zjadłem całe, całe ich pudełko. A konsekwencja trzeciego, czwartego stopnia, no to jest kwestia tego, że a, i cierpi nasza waga, i cierpi nasza samoocena w związku z tym, ale co ważniejsze, cierpi nasze zdrowie, nie? No bo po prostu opychamy się cukrem, to nie jest dobre dla zdrowia, po prostu. Ignorujemy te konsekwencje na rzecz tej pierwszoplanowej konsekwencji, a więc przyjemności, która płynie ze zjedzenia pudełka lodów. Inny przykład, wysiłek fizyczny, sport, trening. Pierwszoplanowa konsekwencja, no to jest po pierwsze czas poświęcony na takie ćwiczenia, boli trochę, nie? Oprócz tego sam wysiłek, mocny, trudny trening często nie jest przyjemny sam w sobie, po prostu cierpisz. To jest ten pierwszoplanowy poziom konsekwencji. Drugi poziom, no już po tym treningu, gdy przezwyciężyłeś tę swoją niechęć i wracasz, wychodzisz z siłowni, no już czujesz się super, myślisz sobie fajnie, wygrałem z tą niechęcią i Mentalnie czujesz się super, ale także po prostu twój organizm czuje się lepiej. No i w końcu te długoplanowe, długofalowe konsekwencje wyższ-, wyższych stopni, no to jest po prostu to, że jesteś bardziej sprawny fizycznie, że nagle okazuje się, że mniej cię boli, że cię plecy nie bolą, że jesteś zdrowszy, żyjesz dłużej, dłużej i sprawniej po prostu, nie? Czyli mega wartościowe rzeczy, natomiast te konsekwencje pierwszego stopnia znowu mogą przełożyć, mogą zasłonić ci tą perspektywę długoterminowych wartości, długoterminowych konsekwencji, które są mega wartościowe. Często konsekwencje pierwszego stopnia są w ogóle takie pokusy po prostu, które, których prawdziwym kosztem jest poświęcenie tych rzeczy, które naprawdę w życiu chcielibyśmy zrobić, rzeczy, które naprawdę chcielibyśmy osiągnąć. W tym wymiarze ich koszt jest naprawdę no, straszliwy, nie? Gdy sobie to zważymy. Bo tu nie chodzi już o to pudełko lodów i dobre samopoczucie na plaży, tylko właśnie perspektywę tego, że w miejsce pracy na przykład nad tym kanałem YouTube'owym wybieram Netflixa czy oglądanie jakichś głupot na YouTubie. No i w kontekście moje marzenie tworzenia, budowania tego kanału, e, społeczności wokół tego kanału niknie, topnieje, nie ma szans na realizację, e, bo ja oddaję się tej takiej konsekwencji na pierwszym poziomie, czyli przyjemności, która płynie bezpośrednio z tego, żeby zabić czas czymś przyjemnym, niewymagającym, prostym. Ray mówi też, że to jest trochę tak, jakby natura starała się nas posortować, podsuwając nam cały czas takie podstępne wybory. Testowała nas, karając tych, którzy w swoim życiu kierują się tylko tymi konsekwencjami na pierwszym poziomie. Te osoby, które wybierają to, czego tak naprawdę chcą i unikają tych konsekwencji pokus pierwszego stopnia, czy też przezwyciężają je na rzecz tych wyższych konsekwencji, to są ludzie, którzy mają zdecydowanie większą szansę na to, aby osiągnąć sukces w swoim życiu. No i sukces oczywiście nie w takim wymiarze, wiecie, tylko kariery i pieniędzy, tylko sukces w takim wymiarze spełnionego, wartościowego, zdrowego życia. Dajcie znać, jakie konsekwencje pierwszego stopnia są waszą zmorą. Dla mnie to na pewno słodycze, o którym was wspomniałem, po prostu jest to jedna z moich mega dużych słabości. A druga, no to myślę, że to jest YouTube i oglądanie jakichś głupot na YouTubie. Czasami głupot straszliwych, czasami mniej straszliwych, ale jednak zabierających czas i odciągających mnie od, od rzeczy, które, na których mi naprawdę zależy. Na przykład w ten weekend naprawdę zdecydowanie za dużo czasu poświęciłem na oglądanie filmików o aukcjach monet ze średniowiecza. Temat ultra ciekawy, aż po prostu mam ochotę stworzyć sobie kolekcję jakichś wspaniałych średniowiecznych monet albo po prostu złotych monet, na przykład pod kątem Takiej inwestycji zabezpieczającej, może niekoniecznie rosnącej w wartości, ale bardziej zabezpieczającej jakiś tam poziom finansów na wypadek jakichś mega trudnych wydarzeń nieprzewidzianych w naszym świecie. Także to są dwie moje zmory, które mm, odciągają mnie od konsekwencji drugiego, trzeciego stopnia, na których mi naprawdę zależy, które są dla mnie, czuję po prostu, że dają mi to spełnienie. No ale mimo wszystko pierwszy level bardzo często ksz, zasłania mi oczy. Zapraszam Was na kolejny odcinek e, niedługo o zasadach Principles według Raya Dalio. Dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, trzymajcie się!